Sklep Empik przy skrzyżowaniu ulicy Krzywoustego i Alei Wojska Polskiego został zamknięty na początku lutego. Zarząd Budynków i Lokali Komunalnych jako administrator postanowił wystawić lokal na przetarg, ale jak się okazało, władze miasta mają odnośnie tego miejsca całkiem inne plany.
Decyzją pana prezydenta lokal, gdzie kiedyś mieścił się Empik, został ściągnięty z przetargu. Jest też taka wola, aby ten lokal został przeznaczony pod Miejską Bibliotekę Publiczną w Szczecinie jako jeden z filii.
Jedni na pomysł patrzą optymistycznie, bo właśnie w tym miejscu przez lata mówiono o tak zwanym salonie literackim. Inni do tego zagadnienia podchodzą z dystansem. A co na ten temat myślą sami mieszkańcy Szczecina? Czy ich zdaniem pomysł jest dobry?
A być może dobry, ponieważ jest to centrum.
Potrzebna by była na pewno dla studentów, dla ludzi, no dlaczego nie?
Trudno powiedzieć, czy to jest dobry pomysł. Rzeczywiście punkt jest dobry. Natomiast czy to jest pomysł, który tutaj jest w stanie się sprzedać? Trudno ocenić. Pewnie jest dużym ryzykiem.
Myślę, że tak. Tak, to jest tak ruchliwe miejsce, że tyle ludzi się tutaj przewija, że na pewno ktoś wstąpi <laughs> i sobie coś wypożyczy czy poczyta.
Tak, jak najbardziej. Z uwagi na to, że lokalizacja jest dosyć ciekawa i blisko do wszystkiego. Także tak, jasne, oczywiście.
Miejska Biblioteka Publiczna ma 34 lokale z filiami w całym mieście i dodatkowo siedzibę centrali. Prawie wszystkie są wynajmowane od spółdzielni mieszkaniowych oraz innych instytucji. Lokal przy Alei Wojska Polskiego będzie wynajmowany od Zbilku. Cena pozostanie na dzień dzisiejszy nieznana.
Pomieszczenia mają łącznie 340 m2, w tym piwnica. No i ponieważ umowa jest zawierana pomiędzy prezydentem a biblioteką, także tutaj kwestie ceny będą uzgadniane przez stronę miejską, przez Urząd Miasta i stronę drugą.
To, czy pomysł doczeka się realizacji, dowiemy się zapewne już niedługo, a na razie pozostaje nam miejski obraz opuszczonego lokalu.